Witam, tutaj FGP Friends, a to jest już czwarty konkurs w tym sezonie. Drugi w Rukatunturi. No, mam nadzieję, że Dawid Kubacki wreszcie tą formę znajdzie, ponieważ on jej szuka, on jest ciągle bez formy. No, ten skok Dawida Kubackiego był całkiem niezły. 128 metrów. Mam nadzieję, że Dawid Kubacki w drugiej serii ten skok powtórzy. Mackenzie Boyd Close. No, ładnie Kanadyjczyk wyszedł z progu. I całkiem nieźle się spisał. 163,5 metra. Daiki Ito. Niedawno przed szansą na podium. No i teraz ładny skok. Wellinger. Uuu. Proszę zobaczyć, jak Wellinger się spisał. 142,5 metra. Simon Ammann. No, Wellinger popisał się naprawdę. O, Simon Ammann też. Simon Ammann też. I lepsze lądowanie niż zwykle. Proszę zobaczyć, nawet 18,5 dostał. 18 też. No, Ammann pokazał, że powoli to lądowanie ustabilizuje. Może do końca sezonu obejrzymy go znowu z Telemarkiem. Peter Prevc. No, słabo. 129,5 to nie jest skok, który może go zadowalać. Czwarty. Klimow. Zobaczmy, jak Rosjanin się spisze. Nisko leciał, ale dociągnął nawet do 28 metra. 128,5 piąty. Pokonał Dawida. No, Dawid szósty, no. Przynajmniej ostatni nie jest. Fannemel. Wysoko. Wysoko Fannemel i daleko. 137 metrów. Drugi. Lanišek. W pierwszym konkursie w Kuusamo pierwsza wygrana w tym w ogóle w karierze. A teraz co? A teraz psuje. Stoch. Mam nadzieję, że Kamil spisze się świetnie. Tak. To jest dobry skok Kamila Stocha. Czwarty 132,5 metra. Niewielka strata do podium. Piotr Żyła.
Piotrek wysokie wyjście z progu, ale za bardzo te narty miał do siebie i przez to 109 metrów, ale siódmy i proszę zobaczyć dwie dwudziestki. Piotrek Żyła dostał aż dwie dwudziestki. Hejbek 131 metrów, piąty. No, Kamil Stoch czwarty po pierwszej serii, ma wielką szansę na zdobycie podium. A Wellinger wielka szansa na wygraną. A my zaczynamy drugą serię, Anze Lanišek. W pierwszej serii zupełnie nieudany skok. Teraz lepsze wyjście z progu Laniška i lepsza odległość. Mógł tak w pierwszej serii 126,5 metra. Przynajmniej Kubacki wiemy, że już na pewno nie będzie ostatni, bo raczej tak nie popsuje jak Lanišek w pierwszej rundzie. Close, ładnie! 130 metrów. Prawie. 129,5. Dawid Kubacki. No, mam nadzieję, że Dawid spisze się świetnie. Oj tak. Oj tak. 134 metry jest pierwszy. Kolejny zawodnik z dwoma dwudziestkami. A który? Polski oczywiście. Klimow. Zobaczmy, jak Rosjanin się spisze. No, lepiej niż w pierwszej serii. 130,5 drugi. No, Dawid ciągle pierwszy, a teraz Piotr Żyła. Ósmy po pierwszej serii. 129 metrów uzyskał. Lepiej. Lepiej Piotr Żyła. 134,5, znowu dwie dwudziestki. No, Piotrek ładnie w tym konkursie. Ładnie z notami Piotrka w tym konkursie. Peter Prevc, spóźnione wyjście z progu, ale proszę. Ale proszę, jak daleko! To będą też dwudziestki. A jednak nie. Ale i tak 136 metrów jest to pierwsze miejsce. I to nieźle się spisuje w Kuusamo. No a teraz zobaczmy dobry skok.